Wziąć w takim razie na te rakiety jakoś.
No ale jakie gówno, kurwa, no ja pierdolę, no.
No ja pierdolę, pojebało ich zupełnie chyba totalnie już.
O kurwa, to duo nas może rozjebać.
No. Ja widzisz.
10 hitów. Patrzę, czy coś mu tak znerfili widocznego, ale... Staminy raczej nie, i tak ma chujową i tak. Jebaj miny gdzieś. Może frontem, kurwa, najlepiej chyba. Gdyż chyba pójdą bokiem. Chociaż? Nie, ale jak zagrałem na tym padzie, to ja pierdolę, kurwa, jak to jest przejebane. Się zastanawiam, jak oni to, kurwa, grają.
Grałem ostatnio na konsoli i trochę lepiej już strzelałem, ale dalej chujnia, jak nie wiem co.
No. A strzelanie mi się wydaje prostsze niż granie, kurwa, tym, wiesz, z mieczem, nie?
Mm.
O, lewo chyba. Z tej platformy chyba złapię z tej po lewej. Z prawej na lewą. Mniej może rzucę, jakby ktoś tu blisko podszedł.
Mm.
Ale nie wiem, co oni robią, kurwa. Ty chyba, że mu duszenie znerfili albo coś? Nie wiem.
Nie wiem, wiesz, nie wiem, nie grałem w to.
Mi się wydaje, że o ile go znerfili, to nie zaczynam tak chyba szybko. O chuj chodzi. Jebnie miny blisko. Co ona robi? Ja poraził. Mango? Nie wiem, czy go wyjebie, wyjebie go chyba. Dobra, tam je... Ej, co jest Co to było, kurwa? Na jakiejś teksturze on, kurwa, stanął. No kurwa mać, widziałeś to?
Mhm.
Ja pierdolę, zajebiście, kurwa. Dobra. To garnij tego Bobę może.
Też mula? A, dobra. Czekaj, jakaś inna karta.
Ale jakie gówno karty mu kurwa zrobi, ja pierdolę.
O, w sumie więcej obrażeń, sprawia mniej paliwa podczas lotu. Co to kurwa jest za karta niby do chuja pana?
Nie, chyba kurwa coś pojebało, ja pierdolę. Niczy tas nic.
Czas odnawiania się skróci podczas następnego użycia. No chyba ich coś pojebało. I trzeba zadać 500 obrażeń, nie wiem kurwa jak.
Jebane cioty. Dobra, wyjebiemy ich.
A czekaj, strzelę se. Ja pierdolę, 5 rakietek.
Gówno jak chuj, nie? Gdzie oni pójdą, trzeba ich wyjebać za wszelką cenę. Są przed nami, no.
Przed nami. Czekaj, bo nie mam rakietek, chcesz.
Jak chcę ich wyjebać, a nie, że chcę tam kurwa strzelać.
No mam.
Aha, ile HP mi to kurwa zabrał, fajnie. Czekaj. Gdzie oni stoją? Za wysoko kurwa stoją. Chuj, spróbujemy.
Gdzie ona jest? Wal! Ten wyleciał. Ez, pusis.
Ale gówno te rakiety, ja pierniczę.
Weź, kurwa. Niech jeszcze bardziej tę grę spierdolą. Kogo chcesz?
Bierz se mola, kurwa.
Znaczy nie wiem, czy go chcę, ale dobra. Znowu przypierdolę trzy szarże, ty zdechniesz szybko, a ja się spierdolę, kurwa. <laughs> Tak będzie, mówię ci. Będzie hop przepaść, tak jak ty. Tak jak ja. Ja pierdolę. Ale wydaje mi się, że za długo żyję, już powinien zdechnąć, bo mnie głowa boli. Ty. Może jakoś wychujany jakoś. Kurwa,
<laughs>
No! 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 No, kurwa, zahaczyłem jakieś gówno i spadłem nagle, zajebiście.
Lubię, lubię, lubię.
Ja pierdolę, kurwa, jego w dupę pierdolona mać. No kurwa, stałem do góry, nagle teleport na dół, no kurwa. Weź. No ty, że ich rozjebiesz, ale... Aha, i ta sofka, kurwa. Masz szmatę. Aha! <laughs> Co, spadła? <laughs> No dobra, dobra.
Kurwa, co to miało być?
<laughs> Zajebista runda, kurwa. Jest. Że ty się nie spierdolił sam teraz przypadkiem.
Ale wiesz, że włączyłem na nią namierzanie, kurwa.
Odpalę dwójkę. Dwójkę, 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 fastem. Zanim się porazi. Ja pierdolę, co do chuja.
No kurwa!
Dwójkę, dwójkę, dawaj, dawaj, dawaj. A nie, lol.
Po co?
No wiesz, dwójką to by cię nie poraził, nie?
Kurwa mać, no odpaliło na nią jedynkę, myślałem, że za nią kurwa poleci.
<laughs> Też tak myślałem. Ja pierdolę. Nie, ja najlepszy to jest spierdolenie się, kurwa, weź. No ale walę, kurwa, tą drugą tak wiesz. Znowu to samo co wtedy było, nie? Się zjebałem. Miecze masz wyłączone, kurwa, ja pierdolę, jak to wygląda chujowo. Bo wiesz, wtedy też myszką patrzyłem gdzie indziej, zrobiłem to gdzie indziej, wiesz, się zjebałem. Tu to samo, kurwa.